Mogę prosić następny slajd. I teraz przejdziemy do najbliższej dużej imprezy organizowanej przez Bielskie Centrum Kultury, czyli 28. Festiwalu Kompozytorów Polskich. I tutaj oddam głos panu dyrektorowi Andrzejowi Kosowskiemu.
Dziękuję, dzień dobry. Proszę Państwa, za tydzień rusza 28. edycja Festiwalu Kompozytorów Polskich imienia Henryka Mikołaja Góreckiego. W tym roku oczywiście Fryderyk Chopin, no dlaczego to chyba długo nie muszę uzasadniać, a powiem tylko, że pewną okolicznością naturalną, która nas skłoniła do wyboru takiego bohatera po raz trzeci w historii festiwalu, jest oczywiście fakt, że za 2 dni zaczyna się najważniejsze wydarzenie chyba na świecie w muzyce, czyli Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. I pomyśleliśmy, no skoro nasz festiwal odbywa się w trakcie jego trwania, no to nie może być inaczej, musi być Chopin, to po pierwsze. No ale po drugie próbowaliśmy samej idei konkursu, kilka idei zaszczepić na nasz festiwal. Jak Państwo wiecie, konkurs, który prawie już ma 100 lat, miał być takim przeniesieniem szlachetnej rywalizacji ze świata sportu do świata sztuki. Tak, że pianiści z całego świata mają rywalizować szlachetnie ze sobą ten laur, kto najlepiej tego Chopina gra. No to my też takie coś będziemy mieli na festiwalu, ponieważ zagramy oba koncerty fortepianowe Chopina, z tym, że na koncercie inauguracyjnym 9 października w Cavatina Hall zagra Włoszka Leonora Armellini, laureatka poprzedniego konkursu chopinowskiego, a na koncercie finałowym zagra Polka Aleksandra Świgut, która z kolei wygrała konkurs na instrumentach historycznych. Także będziemy mieli okazję porównać dwa temperamenty, oba koncerty, różne interpretacje. Koncert finałowy odbędzie się w Bielskim Centrum Kultury. Pianistce towarzyszyć będzie Orkiestra Polskiego Radia z Warszawy. Po raz pierwszy wystąpi na festiwalu w Bielsku. To jest ta orkiestra, którą przed chwilą Państwo widzieli, która taki fajny flash mob zrobiła w Warszawie z Polonezem A-dur, który Państwo znają oczywiście z wielu lat z audycji w programie pierwszym Polskiego Radia. I ten koncert ostatni będzie prowadzony przez Michała Klausę, dotychczasowego szefa Orkiestry Polskiego Radia, a od tego sezonu szefa Filharmonii Krakowskiej. Jak wiemy, od dzisiaj do Krakowa z Bielska mamy szybciej pociągiem, więc możemy sobie pojeździć do Krakowa też na koncerty. Zaprosiliśmy trio Andrzeja Jagodzińskiego z jego wspaniałym projektem jazzowym Chopin i to naprawdę, proszę Państwa, jest zjawiskowe. Jak ktoś tego jeszcze nie słuchał i nie brał udziału w takim koncercie, to serdecznie Państwa zapraszam, bo to jest magia. To po prostu to jest coś niesamowitego, jak ten wybitny pianista zaaranżował Chopina na jazzowo i wspólnie z dwójką swoich muzycznych przyjaciół, w tym także jednego bielszczanina Adama Cegielskiego, na tym wieczorze wystąpi. I oczywiście tradycyjnie, proszę Państwa, mamy dwa koncerty, jeden edukacyjny, drugi szkolny. Jeden się odbędzie tutaj w Bielskim Centrum Kultury dla dzieci, drugi dla młodzieży w sali Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia Moniuszki. No i taka wisienka na torcie, proszę Państwa, udało nam się doprowadzić do tego, że dzień przed oficjalną premierą filmu Chopin, Chopin, bo on wchodzi do kin 10 października będziemy mieli w Bielsku premierę tego filmu w kinie Helios. Zapraszam Państwa. Byłem 2 dni temu na oficjalnej premierze w Teatrze Wielkim. Rewelacja, rewelacja. Eryk Kulm w roli Chopina. To jak Chopin jest pokazany, że nie tylko siedzi, męczy się komponując balladę, ale że ugania się za fajnymi dziewczynami, albo na przykład wymiotuje do sałatki swoją gruźlicą, robi takie wrażenie, że dobrze, że kino jest o 15, a potem koncert. To w tej kolejności jakoś Państwo to przeżyjecie. Wszystkie szczegóły są na stronie internetowej fkppb.pl. Zapraszamy wszystkich melomanów. 3 dni z Chopinem i z muzyką. Dziękuję bardzo.
A teraz w kolejności końcem października będziemy mieli już po raz trzeci konferencję Bass to Do. Sama konferencja będzie 23 października, 24 odbędą się warsztaty. Że tak to ujmę, obserwujemy z roku na rok, co jest, jakie są potrzeby, o co pytają młodzi artyści i też tak z roku na rok ta konferencja lekko zmienia swój core główny i w tym roku, mogę prosić następny slajd, na konferencji wystąpi Eryk Moczko, czyli taka influencerska gwiazda w zasadzie z przestrzeni internetowych. Również jeden z członków Dress Code'u, który to zgromadził w tym roku 13,5 tysiąca młodych ludzi na Placu Wojska Polskiego. Oczywiście Hirek Wrona, nie mogłoby go tutaj w naszym gronie zabraknąć, bo współtworzy tę konferencję z nami od początku. I w tym roku Darek Maciborek, dziennikarz, producent, menadżer. Z tego co wiem, to swoją karierę zawodową zaczynał w Bielsku w Radiu Delta.
Potwierdzam, nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta.
Także powiedzmy, że powrót troszeczkę do korzeni. Będziemy mieli po konferencji speed dating z Kayaxem. Przyjeżdża 13 specjalistów z Kayaxu, więc chyba prawie cała firma z różnych bardzo obszarów i managementu, i social mediów. I też wśród nich są osoby, które wyłapują młode talenty, więc troszeczkę na zasadzie szybkich randek 15-minutowych będzie można zmieniać stoliczki i rozmawiać z każdym ze specjalistów bezpośrednio i wymieniać, że tak to ujmę, i poglądy i zadawać różne pytania odnośnie stricte swojego projektu, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo wartościowa rzecz dla młodych artystów. Po speed datingu będziemy mieli koncerty właśnie rzeczony wcześniej Eryk Moczko, a supportem do niego będzie zespół Kineskop, który w tym roku jest laureatem 9. przeglądu, Podbeskidzkiego Przeglądu Muzycznego.
I chciałam jeszcze powiedzieć o warsztatach, które odbędą się dzień później. Na warsztaty jeszcze mamy miejsca, są zapisy, natomiast na konferencję lista już jest zamknięta. Na warsztaty będziemy mieli tutaj w sali koncertowej Bielskiego Centrum Kultury na scenie z Andrzejem Grodą. Tutaj będą w zasadzie preferowane trzy zespoły, którym Andrzej Groda po prostu ustawi światło i wytłumaczy, dlaczego tak, a nie inaczej należy oświetlać, czy wokalistę, czy instrumentalistów, w którym momencie, jak, gdzie, kiedy i po co. Później tutaj w przestrzeni Cafe Maria, znaczy w zasadzie symultanicznie, bo wszystkie warsztaty odbywają się równolegle, nasz cudowny Piotr Szczutowski przeprowadzi warsztaty z organizacji koncertów i tych rodzinnych, i tych masowych, więc też jeżeli jakieś podmioty funkcjonujące w Bielsku, chcące organizować tego typu rzeczy, zjawiłyby się na tych warsztatach, to nie ukrywam, że w przyszłości bardzo ułatwiłoby nam to współpracę w przestrzeni miasta. W Książnicy Beskidzkiej Hirek Wrona będzie mówił o roli słowa w muzyce. No, od tego w zasadzie jest specjalistą. Na sali prób tutaj znowu ponownie w Bielskim Centrum Kultury odbędą się warsztaty z Danielem Kuśmierzakiem, który właśnie jest specjalistą od social mediów, od wprowadzenia muzyki do internetu, jak to działa, na co zwracać uwagę, czy w ogóle wrzucać, czy nie wrzucać. Także myślę, że to jest taki core dla młodych, który jest niezbędny. I teraz przechodzimy gładko do 23. jesieni jazzowej imienia Tomasza Stańko.
Tak, dzień dobry Państwu, bardzo mi miło tutaj być. Powiem szczerze, że gdyby nie jazzowa jesień, to jesień by była trudniejszym momentem i zawsze to o tym mówię. I zawsze dlatego po prostu jesień jest mi momentem, do którego lubię wracać. W tym roku jazzowa jesień jest niezwykle bogata, tak jak staramy się eksplorować bardzo dużo różnych poziomów, głębi, przestrzeni. Zaczynamy w czwartek, 13 listopada. To będzie ten wieczór będzie, myślę sobie, że najbardziej mistyczny i taki najbardziej różnorodny. Zaprosiłam Rafała Rogińskiego, to jest taki niezwykły wirtuoz gitary, który dla mnie, muszę powiedzieć, był odkryciem. Ja nigdy nie byłam takim wielkim ekspertem od muzyki takiej z pogranicza gatunków. Jestem wielkim fanem takiej bardzo fantastycznego magazynu Pitchfork i bardzo obserwuję, co tam się dzieje. To jest taki amerykański, poświęcony bardzo, bardzo szeroko też popkulturze magazyn internetowy. I tam właśnie odkryłam, że właśnie Rafale Rogiński, nagle ktoś, postać z Polski ma recenzję 8,9, to są najwyższe recenzje. To była płyta Place Coltrane. I nagle właśnie się okazało, że mamy kogoś takiego niesamowitego. Rafael w tym roku będzie sięgał też po partytury taty, ale też będzie grał swoje oryginalne utwory razem z Markiem Pospieszalskim i razem z Mariną Dżikijew. To będzie naprawdę niezwykle głęboki, mistyczny, eksperymentalny, ale też bardzo taki melodyjny moment tego wieczoru. A później niezwykłe trio Craig Taborn z wiolonczelą i z perkusją, Ches Smithem perkusji, naprawdę niezwykle dynamiczne, bardzo eksplorujące trio. Także zaczynamy mocno, eksperymentalnie, przestrzennie. W ogóle niezwykle dużo bardzo ciekawych mam pianistów w tym roku właśnie. Shai Maestro, Marcin Wasilewski, Craig Taborn. To będzie naprawdę bardzo ciekawy, ciekawy też pianistycznie. Można, to jest taki ukłon może chopinowski, który się pojawił w bardzo naturalny sposób, taki ukłon programowy. No i Shai Maestro właśnie też, który otwiera się z nowym kwartetem, wychodząc poza trochę ramy ECM-owskie i wychodząc, jakby poszukując też nowych brzmień, trochę tak zrywając się, można powiedzieć, ze smyczy, można tak powiedzieć, chociaż nie wiemy, bo to będzie zupełny eksperyment. Także w piątek rasowe, jazzowe, ale też liryczne projekty. No i sobota, myślę, że to jest ten dzień, który ja czekam najbardziej. I to naprawdę są dwa mocne projekty. Nowy projekt, który już jest sensu stricte poświęcony muzyce taty, tym partyturom nieznanym i partyturom znanym, ma doskonałych solistów. Joe Lovano, amerykańskiego legendarnego muzyka, i Tomka Dąbrowskiego, który teraz, można powiedzieć, podbija tą jazzową scenę w tak bardzo mocny sposób. W tym roku zgarnął wszystkie Fryderyki, zresztą <laughs> nawet zgarniając przed nosem taty Fryderyka, bo też byliśmy nominowani, znaczy tata był nominowany za tą koncertową płytę September Night, ale no to jest no bardzo, bardzo dwa mocne głosy. No Joe Lovano jest jakby postacią niesamowitą, więc bardzo wspaniały projekt i dla mnie rzecz, i później ten wieczór będziemy taką dostanie swoją puentę, na którą zaprosi Ambrose Akinmusire, wspaniały trębacz, który zagra solowy koncert. Dla mnie koncert, na który ja bardzo czekam. Ambroza oczywiście bardzo dobrze znam, doskonale znam, jak on gra i słyszałam go w różnych projektach, ale myślę, że to jest taki rodzaj takiego właśnie solowe koncerty, to jest taki rodzaj, no nie wiem czy sprawdzianu, ale takiego momentu, kiedy trębacz jest niezwykle dojrzały i się mierzy z tą przestrzenią. To będzie niesamowite, niesamowite, niesamowite na pewno wydarzenie. Także bardzo niesamowita sobota i piękny, piękny, piękny finałowy dzień niedzielny, kiedy ja poznam, bo tak dobrze nie znam Piotra Matusika, który jest z Bielska i słyszałam go oczywiście na nagraniach, znaczy bardzo się cieszę, że będę mogła go usłyszeć na żywo i to jest naprawdę dla mnie takie niezwykłe, że Bielsko jest naprawdę prawdziwym miejscem, które ten jazz jest po prostu naprawdę, naprawdę niezwykle tutaj No jakoś po prostu ma chyba może gdzieś płynie w jakiś wodość, jakby w tych różnych, <laughs> w sensie wodzie gdzieś jest taki dosypywany, albo może gdzieś płynie po prostu z źródeł Beskidów. Kto to wie, w każdym razie jest na pewno niesamowicie mocny, więc Piotr Matusik i później jest też premierowy koncert Agi Zarian w Nonecie. Poważna, poważna i też kobieca, bardzo się cieszę, że kobiecy głos. Także bardzo serdecznie zapraszam i niezwykle różnorodna i porywająca jazzowa jesień w tym roku.
Aniu, jeszcze chyba mamy w niedzielę odsłuch płyt.
Ach, zapomniałam o tym oczywiście, tak. Właśnie, no bo też się dużo rzeczywiście dzieje. Rzeczy, które zaangażowana jest Fundacja Tomasza Stańko, w której jestem prezesem, oczywiście, ale też jakby mam wrażenie, że właśnie jakaś taka powstała dzięki temu, że no dbam, no bo to jest prawda, że dbam i też jakby też świat dzięki temu, w sensie wszyscy chcemy pamiętać tatę i te rzeczy się po prostu pojawiają i one są eksplorowane, więc teraz właśnie nastąpił taki moment, kiedy eksplorujemy archiwa Polskiego Radia, kiedy po prostu jest Adam Domagała niesamowicie był uparty i on po prostu bardzo, bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo tam prowadził różnych takich archeologicznych poszukiwań.
I teraz, proszę Państwa, kolejny z naszych gości, czyli pan profesor Wacław Golonka od naszego już od roku projektu Offbeat Organ, który udało się, przyjął się bardzo, bardzo ciepło, bardzo serdecznie i mamy już swoich stałych gości.
Dzień dobry Państwu. Pomiędzy tymi imprezami, które mają swoją już taką długą historię, to Offbeat Organ jest bardzo młodziutką imprezą, której ideą jest pokazanie organów, które mamy w Bielskim Centrum Kultury, fantastycznego instrumentu, który został zbudowany z myślą taką, aby to był instrument uniwersalny do prezentowania przeróżnej muzyki. I wychodząc od tego założenia powstał Offbeat Organ, organy, które łączymy z różnymi rytmami, poza rytmami, z różnymi rodzajami ekspresji artystycznej i z przeróżną muzyką. Mamy za sobą 7 koncertów, mamy za sobą wierną publiczność, która powiększa się ku naszej radości i mamy przed sobą wiele ciekawych koncertów, choćby od baroku do Beskidu w październiku, czy to będzie <laughs> koncert, który no, jak Offbeat, jak wybija nas z rytmu, to ten koncert naprawdę wybije z rytmu tych, którzy jakoś tradycyjnie myślą o organach.
Będzie dużo, będzie troszkę muzyki barokowej w opracowaniach jazzowych, folkowych i będzie dużo muzyki góralskiej właśnie z organami w roli głównej. Ale będzie też Requiem Mozarta w listopadzie. Chcemy w ten sposób podkreślić uniwersalność tej imprezy. Bielska Orkiestra Kameralna zagra w lutym z okazji walentynek, ale zagra też we wrześniu znowu z muzyką klasyczną. Także tak jak mówię, ten rozstrzał jest bardzo duży, rozstrzał gatunkowy jest bardzo duży i zapraszamy na ten festiwal gorąco Państwa.
Absolutne świeżynki, kilka imprez, które, wiem, że to brzydko trochę brzmi, ale my tak potocznie mówimy, wrzuciliśmy do sprzedaży dosłownie kilkanaście minut temu. 11 listopada Bielska Orkiestra Kameralna działająca przy Bielskim Centrum Kultury pod dyrekcją Mateusza Walacha. Muzyczno-taneczno-akrobatyczna historia Polski, podróż przez epoki, czyli koncert z okazji Święta Niepodległości. 20 lutego Strachy na Lachy. Powracają do nas, tak jak powraca Pidżama Porno, to taki ich bielski dom. Rozmawiałem z Grabarzem, wokalistą tej formacji. Czuję się świetnie. <laughs> Czuję się świetnie i zaprasza. 20 lutego, wtedy ten koncert. 29 marca rozmawiałem ze Spiętym. <laughs> To z kolei wokalista, były wokalista Lao Che, teraz solo, ukazuje się jego nowa solowa płyta, to będzie część trasy koncertowej. I tak się fajnie składa, że dziś mamy święto Dzień Polskiej Muzyki, 1 października. Dlatego też właśnie dziś organizujemy tę konferencję. Ale nie tylko muzyką żyjemy, bo na przykład 22 maja przyszłego roku Rodzinne Rewolucje, dwa spektakle w znakomitej obsadzie: Olaf Lubaszenko, Paweł Małaszyński, albo Małgorzata Potocka, albo Joanna Trzepiecińska i Mateusz Banasiuk. Wczoraj go chyba widziałem w telewizji w filmie Furioza. Znana postać, nawet jeżeli nie kojarzą Państwo nazwiska. Rozmawiamy z wieloma artystami. Możemy tylko wraz z panią dyrektor zapewnić, że będzie coś i dla starszych, i dla fanów w średnim wieku, i dla tych najmłodszych. Nie zapominamy również o hip-hopie. Będą koncerty hip-hopowe i to w Bielskim Centrum Kultury z ograniczeniami, bo wiemy, że to jest sala z miejscami siedzącymi, więc tutaj nie utworzy się ani pogo, ani kółeczko, ale i tak będzie pięknie ze względu na wykonawców. Państwo wiedzą, co to jest kółeczko na koncercie hip-hopowym. Młodzież robi sobie taką wolną przestrzeń, czasami to jest kilkanaście, czasami kilkadziesiąt metrów, a potem wszyscy naraz ruszają. Takie pogo XXI wieku. No to tyle, a ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję.
I jeszcze jedna nowinka w tym roku. Jeśli wszystko się uda i pójdzie po naszej myśli, końcem roku będziemy otwierać nową siedzibę Miejskiego Centrum Informacji Turystycznej przy Ulicy Ratuszowej 2, ale wejście jest od Placu Wojska Polskiego. I tam przy tej sympatycznej informacji turystycznej będzie również otwarta kawiarnia. Ta kawiarnia będzie miała nazwę Klikon. Nie jest to nazwa przypadkowa i to też będziemy za Państwa sprawą na pewno komunikować bielszczanom. Klikon to dawniej nazwa krzykacza miejskiego, czyli kogoś, kto obwieszczał najważniejsze rzeczy w mieście, imprezy, ścięcia głów i tak dalej, bo to ta epoka. W każdym razie Klik On też kojarzy się troszeczkę muzycznie i to jest taka nasza fantazja na temat połączenia dwóch funkcji w jednym lokalu. Ale to nie koniec. Stwierdziliśmy, że skoro to już była postać, która chodziła i krzyczała, to że my chcemy taką mieć. Stąd oczywiście tutaj wytworzony przez AI, ale to jest ten kierunek, który obierzemy i taka postać w Bielsku będzie się pojawiać, będzie obwieszczać, będzie gdzieś sprzedawać też jakieś, powiedzmy, informacje mało znane. Będziemy po prostu jakby też pracować w temacie Polska Stolica Kultury, żeby w przyjazny sposób pewną dozę informacji o Bielsku taki nasz Klikon przemycał. I zasadniczo to już wszystko, jeśli chodzi o pakiet informacji. Dziękujemy Państwu serdecznie.